Dzisiaj nagrywamy Brawl Stars, Brawl Stars zadymiarze. Dzisiaj będziemy robić misję i spróbujemy trochę nazbierać. Dobra, będziemy Larym, później Rosą. No to gramy pierwsze. Lecz jak już mówiłam, to ja zawsze przegrywam, lecz spróbuję tym razem dać radę. I mam 100 pierwsze subskrypcji. Nie wiem, jak to się mówi. Dobra, zaczynamy. Znaczy, jak głupio gram, ale będziemy znaleźć kiełka, kiełek, kiełek, pasztelek, nie uciekaj. Dobra, załatwisz go, dawaj. Brawo, El Primo. Chociaż nie jesteś ze mną w drużynie, to gratuluję. Sorry, że za chwilę będziemy musieli się załatwiać. I jeszcze chyba ostatnie, tak? O. Weźmiemy dużo tych skrzynek. I za 105 subskrypcji zrobię, że mam zadymiarze i będę musiała wygrać 100 1000 pucharków. O nie. Dobra. A Rosa w tym się chowała?
Jeszcze jednego obiadu nie
Nie. No i jak mówiłam. Ej, trzecie miejsce mam. A to nie jest źle. Dobra, ile misji robię na raz? Bardzo rzadki. Dobra, bardzo, bardzo rzadki. Mam, dostałam. Co następny cel mam? Dobra, jak widzicie, zbieram na Meg i zostało mi mało. I napiszcie w komentarzach, na kogo mam zbierać. Meg, Spike, Amber i Sandy. Na kogo? Tutaj to ja już podjęłam decyzję. Będę zbierać na Nani. Tutaj na Squeaka albo na Pana P. A tam dalej to już po co mam mówić. No to zróbmy start w trybie duo. I zaczynajmy.
Za 5 musiał wyjść.
Dobra, idziemy.
16 przyjechać. A jak o 16 to wiedział.
Robimy.
Ale nie wylipała się chyba.
To za chwilę go załatwimy. Już jest trupem.
Jak przyjechał.
Nie, zahaczył się.
Dobra.
Tam muszą być jaja.
Nie, jeden niewłaściwy ruch i wiesz.
Okej.
Ty, a czym ja o tym na błonie?
Okay. Wy takie wielkie w ogóle... O Boże, nie.
Dobra.
Nie, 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 nie. No nie miałam szans.
Tutaj idzie. Nie, bo dopiero ruszyli.
Dobra, udało nam się pięknie zrobić.
No, lataj teraz do szpitala.
Już tak mało zostało, żeby dostać to 100 na Meg. Jeszcze jedną bitwę muszę dać radę. Teraz sobie może pogramy Lolą.
Która jest, gdzie?
Wezmę na trzecią moc i idziemy. Kolejną rundę.
23. Pierwszy dzień na oddziale psychiatrycznym. Tam spokojnie.
Dobra, i idziemy. I przypominam, że możecie zostawić suba i lajka, bo nagrywam dla was filmy codziennie, a już więcej procent ludzi mnie nie subskrybuje. Ja się staram. Jak widzicie. Próbuję się starać, ale nic mi nie wychodzi. No to już przegraliśmy tą rundę.
Ciężko tak się ruszyć, nie? Tak najlepiej jak jestem w ciąży.
Dobra, idziemy dalej. Brawo, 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 brawo.
Ładnie, nie?
Do brawo. I już. Don't you love me like you
Jak coś załatwić, to
Nie, ale lepiej to jak patrzyłem. Niby w ciąży, lepiej teraz, taką siłę.
don't you love you now? Sleep tomorrow.
nie wiem.
Night too crazy.
Tam.
To już po mnie. Ej, udało mi się. Ty, dobra. Uda nam się.
Mieć siłę.
Nawet jeżeli umarłam.
Podobno, no. Może jeszcze gdzieś idziemy dzisiaj.
Padnę.
No, wrócimy 18.
Po 18 wrócisz, że które
Dobra, udało nam się.
Do 17 kury, do 18 kury.
Aha.
Od 18 do 19 będzie wieczór tam.
Dobra.
Słuchaj górale. Do 20 jesteśmy najszybciej.
Dobra, ale zobaczmy, jaką jeszcze misję szybko zrobię.
Gdzie mamy całą noc.
Dobra, ostatnia misja i wygrywam. Znaczy i dostaję 100 tych.
Dobra.
I piszcie w komentarzach jakby co. Za chwilę.
Mój Boże.
Normalnie. Albo jutro wrzucę film Minecraft. I trochę się pozmieniało.
Jaki ty ładny.
No jasno.
Jakie zakwasy.
No jasno, Duterte, tak?
Jakie zakwasy mam. Ale mam. Tak.
Dobra, zebraliśmy już dużo kostek mocy nawet.
Ale ściemniam właśnie.
Nie mam, naprawdę. Tylko ściemniam. Się jestem teraz w pełni sił.
Nie mam przeciw.
No bo mam zakwas.
Dobra, szybko, szybko.
A, to ci, to ci.
Nie. No to już przegraliśmy.
Kto tam przegrał?
Już mamy wielkie starcie. Damy radę. Już nic nie mamy do stracenia. Dobra. Już i tak to było wiadome. Lecz znowu drugie miejsce mamy. I let's go. Epic?
Co?
Jest. Dobra, jest epic. No i właśnie dostałam teraz na 100 na meg. No to pa.